Kiedyś jak rozmawialiśmy, mówiłaś, że w domu, nowym domu będziesz miała studio nagraniowe i zastanawiam się, czy ty byś nie chciała być za jakiś czas producentem, już mniej śpiewać, a więcej produkować coś w stylu jak Donatan.
Mhm. Tak. Mhm. Bardzo chętnie. <laughs> Oczywiście technicznie może nie stricte muzycznie, bardziej wokalnie, tekstowo i ewentualnie produkcja teledysków, bo przyznam szczerze, że sprawdziłam się w momencie kręcenia kawałka Za krokiem krok, bo byłam też producentką tego teledysku.
Mhm.
Bardzo mi się ta funkcja spodobała i przyznam ci szczerze, że czemu nie? Ja chętnie, chętnie. Mam głowę pełną pomysłów, mam niesamowite ADHD w głowie, takie artystyczne, więc czemu nie?
Mhm. A myślisz, że czułabyś się też równie spełniona jak śpiewaniem?
To znaczy, nigdy bym nie chciała tak w 100% odejść od śpiewania, ponieważ to jest miłość mojego życia największa i zdaję sobie sprawę, że wiadomo, z czasem, z latami no nie będę non-stop w rozjazdach i nie będzie tych koncertów, nie wiem, 300, ale na pewno chciałabym śpiewać i zostać na scenie, ale również oddać się tej sztuce muzycznej na innych płaszczyznach i dawać też szczęście i rozwój młodszym ode mnie.
Mhm.